Czy da się nauczyć się języka angielskiego albo jakiegokolwiek innego w trzy miesiące? E, Dlaczego jedni z nas e, uczą się języka w lot, a inni mają e, z tym problemy i mimo wieloletniego mozołu są w stanie e, ledwo się porozumieć w obcym języku? E, Na te pytania naukowcy od dawna poszukują odpowiedzi. E, Na szczęście ostatnio dzięki nowym badaniom z, wyko- z wykorzystaniem skanera mózgu i innych zaawansowanych technik możemy już wskazać, które rejony w mózgu e, odpowiadają za naukę języków i sprawdzić, u których ludzi są one lepiej, a u których gorzej rozwinięte. E, Na szczęście e, te wszystkie badania e, wskazują, że nawet jeżeli e, nasz mózg nie jest szczególnie predestynowany do nauki języków obcych, możemy go e, wyćwiczyć. I tak naprawdę nie ma osoby w, na świecie, która nie byłaby w stanie zupełnie nauczyć się języka. Więcej o tym, jak wyćwiczyć mózg do nauki języka obcego, jakie są najskuteczniejsze i najlepsze metody, w artykule Głowa do języków.